Cześć, zapraszam Cię na kurs asertywności. Jeżeli wydaje Ci się, co za temat, przecież taki oklepany i w ogóle nie potrzebuję tego, to powiem Ci tak, przemyśl 3 razy, czy na pewno, dlatego że ten kurs jest wzbogacony jeszcze o moduł, w jaki sposób uczyć dzieci asertywności. Możesz tak naprawdę też udostępnić swojemu dziecku poszczególne lekcje w zależności od tego, w jakim jest wieku i na ile to będzie dla niego już zrozumiałe. Natomiast do czego zmierzam? Przez 23 lata pracuję jako trener, coach i konsultant. Z ludźmi pracuję, czy mam styczność tak naprawdę, jak ja zaczęłam rozwój i robienie różnych rzeczy zarobkowo od 16 roku życia, czyli już 30 lat. I moje doświadczenia z tych wszystkich lat są takie, że wielu osobom wydaje się, że rozumie asertywność i że wiele osób mówi tak, jestem asertywna, jestem asertywna, ale to są bójdy na resorach. To znaczy to jest przekonanie, które wynika z takiej, a nie innej świadomości asertywności, a nie jest prawdziwe. Dlaczego? Dlatego, że wiele osób jest agresywna i wydaje się tym osobom, że są asertywne. A dlaczego warto być asertywną? Dlaczego warto być asertywnym? Dlatego, że asertywność to jest podbudowa spokoju wewnętrznego, <laughs> to jest podbudowa ustawiania relacji wszelkich i prywatnych, i zawodowych różnych, to jest podbudowa sposobu myślenia, to jest niezbędna kompetencja przy wysokim poczuciu własnej wartości, to jest coś, czego powinniśmy uczyć dzieci od małego, bo złudzenie, że szkoła ich nauczy, przedszkole ich nauczy, to jest złudzenie, dlatego że wielu nauczycieli też nie rozumie dobrze asertywności, albo nawet jak rozumie, to jej po prostu nie stosuje w praktyce. I ten kurs jest kwintesencją wszystkich narzędzi, które powinno się mieć w jednym palcu i jest wzbogacony o moduł, kiedy mówię Ci o tym, w jaki sposób możesz nauczyć tego Twoje dziecko, Twoje dzieci. Bo warto nauczyć tego dzieci, bo nasze dzieci będą miały mnóstwo sytuacji, w których już mają i będą miały mnóstwo sytuacji, w których mogą się wykazywać asertywnością i mogą na tym wygrywać i dzięki temu wzmacniać jeszcze bardziej swoją siłę mentalną, albo mogą przegrywać i emocjonalnie być zmiażdżonymi przez to. Więc warto, więc bardzo warto i jeszcze raz warto. I masz gwarancję satysfakcji na ten kurs, jeżeli go przepracujesz i uznasz, że nie był warty, że nie dał Ci narzędzi, że nie wyjaśnił Ci wystarczająco mocno, tam masz kryteria opisane, to Ci oddam pieniądze, bo ja jestem pewna co do tego kursu, bo jest po prostu świetnie zrobiony i jest kwintesencją tego, co musisz wiedzieć. Więc bardzo symboliczne pieniądze za ogrom wartości i narzędzi i konkretów. Dostęp do platformy masz rok, natomiast tak naprawdę narzędzia zostają z Tobą na całe życie i ściągi, które masz do poszczególnych lekcji, też zostają z Tobą na całe życie, więc pole do popisu i do wykorzystywania wielokrotnego masz ogromne. Jak masz do tego pytania, to oczywiście pytaj i skorzystaj z promocji, która teraz jest, ponieważ ona wiecznie nie będzie, a ceny będą rosły na 100%, bo wszystko drożeje, więc w pewnym momencie adekwatnie będzie po prostu podnieść ceny. Korzystaj, Przekuwaj to na swoją codzienność, przekuwaj to na Twoje życie bardziej i obserwuj, jak fantastycznie zmienia się Twoje życie na lepsze, a i jak fantastycznie Ty jesteś w stanie pomóc Twojemu dziecku, Twoim dzieciom właśnie też przepracowywać siebie pod kątem asertywnej komunikacji i asertywnej postawy i dzięki temu wspierać je w układaniu siebie ze sobą w tym świecie, który będzie wymagał od nich bardzo, ale to bardzo dużo siły mentalnej. Masz pytania, zapraszam, a jak nie, to na dole masz miejsce, żeby kliknąć i do niego dołączyć. Pięknego dnia!